Cześć, z tej strony Przemek i witam Was na kanale Gravelowy, a dzisiejszy dzień zaczynam od tej pięknej jaskini, którą tutaj macie. I pojeździmy dzisiaj troszeczkę po półwyspie Istria w Chorwacji. Niestety czasu jest mało, bo pogoda mi się kiepści, musimy wracać do Polski. Myślałem, że więcej tutaj pojeździmy, aczkolwiek myślę, że ten jeden dzień i tak dużo mi da. Jesteśmy w jaskini Romana. Jaskinia Romana to jest kamieniołom, nic innego jak kamieniołom, który widzicie tutaj z tyłu za mną. Wydobywano tutaj kamienie do budowy Pula Areny, bo właśnie w miejscowości Pula stacjonuje i jest to kamieniołom z czasów rzymskich, gdzie jeśli dobrze doczytałem i dobrze zrozumiałem, co tam pisało na wstępie, to jest to kamieniołom z czasów Wespazjana, gdzie cesarz kazał tutaj wydobywać kamień, aby budować te piękne budynki, które są na Istrii, które są przede wszystkim w Puli, która ma naprawdę charakter bardzo ładny, jeśli chodzi o kulturę i jeśli chodzi o samo budownictwo, mocno nawiązujące do takiego typowego rzymskiego stylu. A to, co najbardziej robi wrażenie, to ogrom tego miejsca i pokazuje tylko, jak precyzyjnie kiedyś można było wydobywać kamień, bo te ściany, które tutaj widzicie, są całkowicie idealnie proste. Zobaczcie sami. Nie ma tu jakichś, nie wiem, śladów po narzędziach. To wszystko jest prościutkie. Więc zobaczcie, jak dawniej ludzie byli w stanie wydobywać kamień. To jest coś <laughs> oszałamiającego, jeśli chodzi o pierwszy rzut oka na to wszystko. A nic, ja jadę dalej. Chorwacja sama w sobie krajem dużym nie jest. Jest też krajem o specyficznej, jakby specyficznym obszarze, nie jakimś bardzo prostym, jakimś jednolitym, jest po prostu rozciągnięta przez całe wybrzeże. I to, co jest fajne, że jadąc od północy na południe, jesteście w stanie zobaczyć, jak mocno zmienia się tutaj krajobraz. I to jest aż nieprawdopodobne, jak z krajobrazu takiego typowo alpejskiego możecie wjechać gdzieś tutaj, gdzie ja jestem na przykład, czyli na Półwysep Istria, i zobaczyć taką typową chorwacką kulturę, w której oczywiście widać te wpływy rzymskie, ale jest tu bardzo przyjemnie i bardzo spokojnie. To, co wyróżnia Pulę i dlaczego ją wybrałem, to w sumie dlatego, że jest to miejsce, w którym ja jeszcze nie byłem, będąc wielokrotnie na Chorwacji. Jest to miejsce, które jest całkowicie inne niż cała reszta miejsc, które znacie z internetu, z forów i z innych, nie wiem, grup, które mówią wam, gdzie pojechać do Chorwacji. Z reguły to będzie Makarska i będzie to Baška Voda na przykład, będzie to Split, będzie to Trogir, czyli miejsca, które są znane powszechnie i które wszyscy odwiedzili. To, co ja chciałem zobaczyć w Puli, to przede wszystkim to, jak to samo miejsce wygląda i jak wygląda sama jakby tutaj kultura, <laughs> jeśli chodzi o ludzi. Bo jak dobrze wiemy, Makarska czy te słynne, wielkie, fajne okolice są to okolice, które jakby nie patrząc są bardzo oblegane przez ludzi, a tu jest po prostu wszystkich mniej. I to samo się tyczy, jeśli chodzi o Polaków, jest ich również mniej. Czyli nie co druga osoba w Chorwacji już tu nie mówi po polsku, jak to ma gdzieś w zwyczaju być niżej, w okolicach właśnie wymienionej Makarskiej czy na przykład Splitu. Na trasie, która jest moją główną destynacją, bo jest to Górny Kamenjak. Górny Kamenjak zaczyna się tutaj po szutrze, co mnie bardzo cieszy. Jest to dla mnie dużym plusem, że bardzo ludzie sobie też tutaj chodzą. Trasa jest oznaczona jako trasa dla rowerów, więc kolejny fajny plus. A jest tu bardzo spokojnie, to jest mega, mega dużym plusem i to się wyróżnia dość mocno na tle innych chorwackich miast i miejscowości, że nie ma tu kierowców psychopatów, którzy za wszelką cenę chcą się wyprzedzić. Tylko jest przyjemnie i jest bardzo mało ludzi. Duży plus. Naprawdę spory kontrast, <laughs> jeśli chodzi o południowe części Chorwacji. Ludzi brak, minąłem w tej chwili 5 rowerzystów. Cisza, spokój, miód. Wiecie, co jest najbardziej bezcenne? Że im więcej jeżdżę na gravelu, w szczególności w krajach zagranicznych, a u nas to bardzo mocno w Polsce widać, że rowery górskie przestają się sprzedawać w Polsce, tym bardziej prowadząc sklep zacząłem to zauważać. Sprzedają się rowery gravelowe, szosowe i przede wszystkim elektryczne. Jeżdżąc tutaj za granicą gdzieś na rowerach, widzisz głównie porządne szosy, widzisz MTB, co jest właśnie bardzo ciekawe, i widzisz rowery elektryczne. I do czego zmierzam? A do tego, że jak jedziesz obok ludzi na gravelu i jedziesz szybciej niż rower górski, a taka jest prawda, że jak ktoś jest technicznie dobry, to on sobie taką trasę szutrową, czy nawet bardziej gruzowatą ogoli takiego gościa, wielkiego kozaka na XC. Więc patrzą na ciebie jak na UFO. Jak ty, chłopie, po tych gruzach tak zapieprzasz tym gravelem? Przecież to jest niemożliwe, przecież ty nie masz amortyzatorów, ty nie masz szerokiej kiery, jak to jest możliwe? A kurde, tak to jest możliwe. Więc to jest bardzo, bardzo ciekawy widok, gdy widzisz ludzi na MTB-ku, którzy są po prostu w szoku i pewnie taki Niemiec czy inny gościu, o, trochę gruzowiska, taki Niemiec czy inny gościu z innego kraju przyjdzie do Polski, znaczy przyjdzie do domu i się zastanowi, kurde, może ja bym faktycznie wykupił tego gravela, po cholerę mam kozaczyć na asfalcie i jechać tak szybko jak oni, tracąc na tym siły i tak dalej, po co mi to? No i taka jest prawda o gravelach, że w lekki teren szutrowy, utwardzony, spokojnie się nadają, A na asfalcie pędzą praktycznie jak szosa, pod warunkiem, że macie dobrze dobrane opony i ciśnienie w nich. No i jedziecie, moi drodzy, taką drogą, jaką tutaj widzicie, czyli w pełni gruzowisko. Trzeba uważać tylko na ludzi. Proszę bardzo, pani tutaj przed nami chyba na bardzo szosowej oponie, ohoho. Trasa prowadząca na Kamieniak jest taka typowo pieszo-rowerowa, że to można tak powiedzieć, więc musicie uważać na ludzi, którzy tędy chodzą, musicie uważać na maruderów, którzy wybierają się tu czasem na rowerach szosowych, a jest gruzowisko, więc trzeba niestety na niektóre rzeczy uważać, również pieski, które są tutaj obok, ale za to widoki, które mamy za sobą wzdłuż wybrzeża, są przepiękne. Zobaczcie sami, tu nie jest typowy gravel, to jest wyboisko, kamienisko. Naprawdę trzeba ogarniać już troszeczkę rower, bo jest trochę zjazdów, podjazdów, ale nie ma tragedii. Wszystko nam tutaj wynagradzają te widoczki. No i oczywiście ludzie, których trzeba uważać. A na trasie są też takie kwiatki jak ten, o ten. Czyli uwaga, bo trzeba stąpać rozsądnie, bo inaczej spadniecie z klifa. Hej, idę postąpać rozsądnie i zobaczyć, czy nie spadnę z klifa. Oczywiście mnie takie rzeczy <laughs> pierwszy nie trzeba długo prosić, więc idziemy. Kamerka w jednej ręce, o kurde. Warto było zejść. No ale, czy można się zdupcyć tutaj z klifa? Oczywiście, że można. Ale hopsnąłby tu, tylko szkoda tak płytko. Dobra, zobaczmy co tam, jak to tam wygląda dalej. Pierdykniemy sobie rower na chwilę. Całkiem ładnie. Ulala. No piękna plaża. A jeśli będziecie już na Kamieniaku, tak jak ja, na Istrii, to warto sobie tu wdepnąć. Jest to trasa, która opowiada nam o mezozoiku, czyli o czasach prehistorycznych, i na trasie można znaleźć makiety 1:1 dinożarłów. Ja się nimi nie interesuję, ale wiem, że część na przykład dzieci, które będą jechać tutaj gdzieś rowerkami, będą na pewno się cieszyć, jak zobaczą takiego oto dinozaura na miejscu. Tak czy owak, trasa jest krótka, jest bardzo ładna, jest szutrowa, można spokojnie tu gravelem wjechać i wygląda całkiem przyzwoicie. Lecimy dalej. Kochani, jest i on. Kawał bydlaka. Tyranozaur Rex. I nawet ja, który się tak naprawdę tym nie interesuje, to z tyranozaurem każdy chce mieć zdjęcie.
Ja przynajmniej chciałem. Pani mi tutaj przed sekundką fotkę strzeliła. No i powiem szczerze, że jak patrząc na makietę 1 do 1, to był kawał słonia. Słoń chyba jest mniejszy. Tak czy siak. A skoro jesteśmy w tak pięknym miejscu, jakim jest Pula, jakim jest Kamenjak, na którym jestem, czyli ta plaża, którą tutaj widzicie za mną, warto powiedzieć słów kilka o rowerze, którym jeżdżę. Jest nim Orbea Terra, którym już użytkuję od tak naprawdę kilku miesięcy, bo też chwileczkę czekałem na ramę. Największym problemem, jaki był akurat z moją Terrą, to był rozmiar L, którego do tej pory nie dostaliśmy za wiele i było bardzo mało tych rowerów. Więc długo, długo się oczekałem na swoją Orbeę Terra. Finalnie kupiłem wersję na Di2, na GRX-ie, wybebeszyłem go, została mi tylko sama rama. No i wsadziłem to, co tutaj widzicie, czyli korbę Garbaruka z blatem Garbaruka. Korba Garbaruka jest to jeszcze wersja testowa, bo oś, która jest założona w tej korbie, jest to ośka, która będzie dopiero montowana w korbach gravelowych. Ja akurat uprosiłem Garbaruka taką korbę, także bardzo im za to dziękuję. Mam leciutką, ważącą nieco ponad 400, chyba nawet 400 gram korbę z blatem, który nie ma offsetu. Do tej korby będzie dedykowany blat z offsetem 6 mm, żeby cofnąć ten łańcuch w stronę ramy, żeby jakby ta linia łańcucha była lepiej ustawiona. Ja mam troszeczkę bardziej przesuniętą przez to lewe ramię do zewnątrz, ale nie przeszkadza to podczas jazdy. Zrobiłem tym rowerem około 500 km w tej chwili, bo też muszę dzielić jazdę szosową i rower szosowy z rowerem gravelowym, więc też troszeczkę muszę pojeździć na tym rowerze i na tym rowerze, żeby obydwa rowery były zadowolone. Oczywiście z tyłu mam kasetę MTB od Garbaruka 1050 z przerzutką GX-a. Do tego założyłem sobie lekkie tarcze Srema plus koła Ivan Lighta New Gravel. Mocno zastanawiałem się nad roadowami, ale jedyne, co mnie tam gdzieś cofnęło do tych kół, to jakby nie patrząc ich waga, bo jest nieco większa. Co prawda nie jest to minusem, ale chciałem mieć lekkie koła, więc na piastach Ivan Lighta zdecydowałem się na wersję New Gravel. Głównie chodziło mi o to, żeby było maksymalnie najniższa waga, a do tego, żeby piasty miały ratchet. I w przypadku Ivan Lighta te piasty mają ratchet i są dość solidne. Opony Tufo Thundero 44, dla mnie najlepsza opona, na jakiej jeździłem, a specjalnie przetestowałem wszystkie, które mam w sklepie, od Pirelli Mixed Hard, który nie uważam za jakieś turbo super opony, jeśli chodzi o harda. Mixed bardzo dobra opona. RC fenomenalna opona w terenie, ale mulasta na asfalcie. Tufo Thundero mi daje to, co najbardziej chcę, czyli szybkość na asfalcie, a to mi się bardzo przydaje, komfort, czyli 44 mm, żeby było wygodnie, i teren, przyczepność niesamowita jak na tej klasy oponę. Więc Thundero dla mnie wygrywa wszystko. Drugi rower, czyli Karambę, też mam na Thundero 44 i uważam, że jest to najrozsądniejszy wybór.
A jak mi się jeździ na Orbei Terra karbonowej? Przede wszystkim niesamowicie sztywny rower. To się rzuca dość mocno w oczy i nie przesadziłbym, <laughs> jeżeli bym powiedział, że jest moim zdaniem bardziej responsywny niż Factor LS, którego miałem wcześniej. I między innymi dlatego też zdecydowałem się go sprzedać, bo po pierwsze przyszła mi szosa, miała przyjść później, przyszła troszkę wcześniej, więc musiałem się pozbyć z jednego z rowerów. Padło na LS-a, który jest nieco rowerem dublującym mojego Super Sixa S nowego i do tego też dublującym po części Terrę. Jeżeli chcę mieć rower taki bardziej allroundowy, to myślę, że Terra jest fajniejszym rozwiązaniem, też w zupełności mi wystarczającym, więc nie potrzebowałem utrzymywać dwóch graveli, spokojnie jeden by mi wystarczył. Terra fenomenalnie zjeżdża. Radość z jazdy na tym rowerze na samych zjazdach, a nie mówmy tu o 2 czy 3%, które gdzieś tam macie po lasach na Płaskopolsce, tylko mówimy tu o naprawdę gruzowatych, dobrych zjazdach. Ten rower prowadzi się jak po sznurku. Ostatnim tak dobrze prowadzącym się rowerem, którym ja jeździłem, był karbonowy Focus Atlas, na którego też się nie mogę notabene doczekać. Geometria <laughs> uciąłem oczywiście, jak to ja, na pałkę sterówkę. Bardzo wysoka główka, co jest dużym plusem, bo pozwala nam bardzo komfortowo tym rowerem podróżować. A oprócz tego mamy rower, który jest długi, przystosowany do krótkiego mostka, z nisko osadzonym suportem, z króciutkim chainstayem 420 mm. Dla mnie rower idealny. Nic mnie na nim nie boli, nic mi nie przeszkadza. Zrobiłem go sobie dosyć przyjemnie, jeśli chodzi o samo ustawienie. Do tego waży mi 8,7 kg, tak jak stoi, więc myślę, że też waga bardzo, bardzo na plus. Ja sobie bardzo chwalę jazdę na tym rowerze i myślę, że się bardzo polubimy. Jedyny mankament, który mnie denerwuje, to lakier. W wersji Mają jest bardzo słaby. Takie ja mam przynajmniej wrażenie. Może inaczej, nie jest aż bardzo słaby, bo wiadomo, że jest w granicach rozsądku, wszystko jest jak najbardziej okej. Jak ktoś będzie o niego dbał, klei sobie folią, to będzie wszystko dobrze. Ja o rowery dbam, ale bez przesady. Oczywiście sznity wojenne u mnie się już też pojawiły na tym rowerze. Ciężko, żeby ich tak naprawdę nie było, bo jeździ w terenie. Chrzest bojowy przyjął na objeździe Proziaka, na którego Was zapraszam. Tutaj macie zapisy, tak samo w linku pod spodem możecie sobie się zapisać na Proziaka, który będzie miał za niedługo miejsce w czerwcu. Prześwietna trasa. W ten weekend będziemy jeszcze ją szlifować. I długa, i zarówno krótka trasa są petardziochą, więc jak chce ktoś zobaczyć, jak wygląda prawdziwy gravel po podkarpacku, to właśnie na Proziaku. 50 na 50 myślę, że szutrów asfalt może troszeczkę z przewagą większej ilości szutrów, więc będzie gdzie odpoczywać, będzie gdzie się bawić i to, co najbardziej lubimy w gravelach, to widoki. A tych nie będzie na Proziaku brakować. Więc moja Terra sprawdziła Proziaka, jest wyśmienity, tak samo jak ten rower, który jest tutaj za mną. I jedyne, co faktycznie mógłbym gdzieś tam dać na minus, to troszeczkę mógłby być lepszy lakier w wersji Mają. Bo wersje, które są bez Mają, moim zdaniem ten lakier mają nieco lepszy. Nie jest to jakiś taki minus, że od razu ten rower pod paznokciem gdzieś tam schodzi, bo tak nie jest. Po prostu Myślę, że mógłby być <laughs> delikatnie lepszy, ale nie ma tragedii. Więc nie ma się co tym bardzo przejmować, ale żeby nie było, muszę być obiektywny i coś tu muszę wskazać na minus. Tak, oprócz tego wszystkiego wad nie stwierdziłem. Zarąbisty rower. Dla mnie numer jeden, którym jeździłem i śmiało Wam go polecam. Drugim fenomenalnym rowerem tej klasy jest Focus Atlas. I to będę cały czas podkreślał, już to mówię w drugim filmiku, ale tak naprawdę jest. A ja jadę dalej. Jestem na Kamieniaku, na plaży w Chorwacji. Bardzo ładna miejscowość, tak jak Wam wcześniej opowiadałem, w ogóle petarda, jeśli chodzi o samą trasę, cały czas shooter, shooter, shooter od samego wyjazdu z miejsca, więc na duży plus. Jadę dalej. Gdybyście kiedykolwiek tu byli i <laughs> wybrali się na Kamieniak przez trasę rowerową, która prowadzi Was tutaj, gdzie ja jestem, proszę bardzo, tu, to zdecydowanie mocno niekoniecznie polecam jazdę na gravelu, jeżeli się nie ma do tego umiejętności tutaj, bo jest gruzowisko, tu jest MTB, patrzcie sami. To nie jest shooter, to są cały czas takie kamieniuchy paskudne, strasznie brzydkie. No nie jedzie się po tym przyjemnie, ale znaczna część drogi na pocieszenie jest przejezdna, więc jakbym miał jechać drugi raz, to na pewno bym to pojechał, bo jest fajnie, mi się ogólnie podoba. Ale wiem, że będą tacy, co będą narzekać, gdy się tu wybiorą. Życie. No a wracając do tego, co wam wcześniej pokazałem, znaczna część hiszpańskich szutrów wygląda właśnie tak, o ile można je po prostu nazwać szutrami, bo w większości jest to uklepana ziemia, ale wiele odcinków jest wyszutrowanych. A tu na Chorwacji nie ma czegoś takiego jak szutrowiska w jakiejś dużej ilości. Tutaj są gruzy albo jest klepisko takie jak to. O, to o czym wam mówiłem, czyli oznaczenie dróg. O, a my się zbliżamy na sam dół Istrii, półwyspu Istria. O, i to są te gruzy, o których wam mówiłem. Czyli na sam spód półwyspu. Proszę bardzo, Kamieniak już widać. Można sobie tutaj śmignąć rowerkiem. Trasa jaka jest, jest dość przyjemna moim zdaniem, ale momentami faktycznie jak ktoś nie lubi tych takich ostru, jakie tutaj zapętlenia. Jak ktoś nie lubi takich gruzowisk, to będzie miał tutaj spore problemy techniczne, aczkolwiek do przeżycia. Z tego co widziałem wcześniej, jak mijałem rowerzystów, wielu z nich wycofało się z jazdy. Chyba po tych pieszych gruzach, bo zobaczcie sami jak to wygląda, jadę jedną ręką, aczkolwiek no do przejechania. Ale no nie jest to shooter klasy premium. A tu już mamy do czynienia z chorwackimi premiumami. Takie, które mi się lubią najbardziej. Bardzo proszę, szybciuśkie, fajniuśkie. Rower sam idzie.
Początkowo wjeżdżając na wschodnie wybrzeże Istrii bałem się, bo widziałem dużo śmieci. Też to nie za fajnie wyglądało. Ale zobaczcie teraz sami, co ja tutaj mam. Ładne, piękne wybrzeże, w którym można sobie swobodnie pojeździć. Bardzo szybkie zresztą szutry. Zobaczcie sami, bardzo szybciutkie szutry. Bardzo dobrze się nimi jedzie. Piękne widoki. Drogi równe, to jest duży plus, że nie ma tu takich kamienisków, że nie ma takiego dziadostwa, w którym trzeba tego przeskakiwać i uważać, żeby sobie krzywdy nie zrobić, tylko naprawdę przyjemne drogi. No i to, co najważniejsze, cisza, spokój, prawie bezwzględny brak ludzi. To się ceni. Dobra, kurde, tam poszedł wąż. Pierwszy raz w życiu widziałem na żywo węża, już jestem zesrany. No i to są też, moi drodzy, minusy takich miejsc, bo zobaczcie sami. Śmieci, więcej śmieci, więcej śmieci, jeszcze więcej śmieci. A żeby nie było, są to śmieci, które w większości przypadków zostawili, no tutaj, zostawiły tutaj osoby, które łowią tu na co dzień, bo widać tutaj jakieś kanistry po benzynie. I niestety z takich pięknych miejsc jak to tutaj robi się dziadostwo. Chciałby się powiedzieć, że w Polsce jest takie dziadostwo, ale gdzie indziej na świecie też jest. Przykre. Przykre i tyle. A ja się żegnam z tym widokiem. Zaczyna mi się podjazd, <laughs> w sumie chyba największy na tej trasie, ale nie wygląda na jakiś agresywny. Smutne jest to, co tutaj zobaczyłem, a było to wybrzeże w sumie chyba najdziksze, na jakim kiedykolwiek byłem w Chorwacji. Nie ma tu totalnie nic, jest kilka osób, które można policzyć na palcach u jednej ręki, dosłownie. Samochody tutaj wjeżdżają, ale nie mam pojęcia, <laughs> którą drogą, bo jest tu wąsko, ale widać ślady jakichś terenówek. W każdym razie widoki są mega. Na początku myślałem, że będzie faktycznie źle, aczkolwiek to wszystko, co tutaj widać, ta cisza, ten spokój, no petarda. Całkowicie Całkowity kontrast tego, co spotkacie na południu Chorwacji. Cisza, spokój. No i niestety przez to, że jest cisza i spokój, no to jest syf w niektórych miejscach, bo ludzie niestety nie mają czasem rozumu i wywalają tutaj kupę, kupę śmieci. Przykre, no przykre, bo co tu można więcej powiedzieć. Ja uciekam, bo się coś zbiera. Jakieś chmurzysko, <laughs> ale najlepsze jest to, że to chmurzysko już tak wisi tutaj od dłuższego czasu i jeszcze nic na mnie nie spadło, więc na plus. Wracamy do Puli. Powiem wam, że przede mną ciekawy podjazd. Gruzy okrutne. Typowe MTB. To co teraz jest, pozwala mi prowadzić jedną ręką. Ale wcześniej to niezbyt było możliwe, bo trzeba było się mocno spiąć i polecieć tutaj twardziej. No teraz jest nawet bajeczka, ale tak czy siak to jest gruzowisko wszystko. O! O! Dało się. Uff, dobra, jadzie. Najcięższa część podjazdu za mną. Nie tylko w Polsce mamy takie piękne bobrowiska. Zobaczcie sami. I w Chorwacji czasem też trzeba przenieść rower. Nie tylko szuterki premium. Czasem i bobrowisko się trafi i nic z tym nie zrobicie. Bobrowisko też jest spoko, pod warunkiem, że nie jest go za dużo. Tyle w temacie. Wyjeżdżamy z Bobrowiska, żeby sobie pośmigać takimi asfalcikami, proszę państwa. W Chorwacji jest zarąbiste to, przynajmniej na południu, czyli niżej od Zagrzebia, ujmijmy to tak, że asfalty są naprawdę w dobrej kondycji. To jest duży, duży plus kolejny Chorwacji, ze względu na to, że nie ma tu zim, więc nie sypie się soli, te asfalty też nie ulegają takiemu szybkiemu zwietrzeniu, więc te blaciki są lepsze niż niekiedy w kuchniach. Więc pod tym względem Chorwacja wymiata. I też fajne, co zauważyłem z biegiem lat, że widać tutaj rozwój, jeśli chodzi o zachowanie ludzi w stosunku do kolarzy. Ludzie się ich mniej boją, wiedzą, że oni tutaj jeżdżą, pojawiają się też znaki dla kierowców, żeby uważali na rowerzystów, więc to jest też duży, duży plus kolejny Chorwacji. Maj, jeśli chodzi o temperatury, jest idealny, bo im bliżej okresu wakacyjnego, tym temperatury sięgające po około 40 stopni, to nie jest najprzyjemniejsze, jakby nie patrząc. Więc jeżeli planujecie majówkę w Chorwacji, to bardzo polecam. Tym bardziej, że już rozkminiłem kilka nowych terenów, które bym chciał tutaj któryś dzień, któryś dni albo jakiegoś urlopu wyeksplorować, bo już mam kilka nowych tras na gravela. Tutaj, które wczoraj tak naprawdę odkryłem jadąc samochodem, w których nie byłem. Bo tak naprawdę okolica Zagrzebia, Rijeki czy okolice Karlowaczu są totalnym gravelowym sztosem. Szosowym też. Dobra, jadę dalej.
No i ciul, znowu bobrowisko. Dobra, próbujemy. Głębokie. Wiecie co jest? Głębokie kurwa było jednak. Oj. Oj, z bobrowiskami. A, bo przejechałem. Trudno. Wiecie co jest najlepsze w Chorwacji? Że mimo wszystko u nas na przykład popada i jest gnój, jak fiks. To po tym gnoju u nas się nie da jeździć, bo rower jest oblepiony cały. Jest syf jak cholera. No i nie da się z tym nic zrobić, rower kurna trzeba skrobać jakimś patykiem rękami. Patykiem rękami. Czym tam macie? Akurat w zanadrzu. A tutaj, przez to, że podłoże Chorwacji jest skaliste, to nawet jak popada, ziemia jest na górze, to po tym da się jechać. I to jest wciul duży plus. Nawet to tak jak tu. Wow, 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 dziura, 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 dziurą pogania. Ła! Poszło. Oj, bobrowisko kolejne. Poszło. Poszło. Uhu! Aaaa! O, powiem wam, że gdzieniegdzie tutaj to jest taki MTB Fest. Dzisiaj wam jeszcze powiem, dlaczego moje opony mają kolor czerwony dzisiaj. Zobaczcie sami, nie wiem, czy to dobrze widać. Moje buty też są takie, jakby je ktoś zaciapał farbą. A wszystko dlatego, że ziemie w Chorwacji są czerwone. A dlatego, że głównie Chorwacja stoi na wapieniach, a wapienie, jak dobrze wiemy, ulegają mocnemu wietrzeniu. A jak ulegają wietrzeniu, no to wpycha się w nie osad, a osad, który się w nich tam x lat temu wytworzył, jest w dużej ilości, ma bardzo dużą ilość zawartość ogólnie żelaza i w efekcie ta ziemia ma taki kolor rdzany, ale da się ją uprawiać, bo jak widać tutaj też wiele rośnie roślin takich typowych dla Chorwacji, czyli winogron, które rosną właśnie na tej ziemi. Dzięki temu osadowi można w jakiś tam sposób w tych takich typowo śródziemnomorskich terenach osadzać, znaczy uprawiać roślinność. Gravelowy bawi i uczy. Wikipedia. A teraz jestem tak naprawdę w ostatnim miejscu, które chciałem dzisiaj odwiedzić. Są to labirynty, które tutaj widać i które są ułożone tu. Wystarczy sobie ładnie po nich tak tutaj poprzechodzić, tu, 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 tu. I labirynty oferują nam ciszę, spokój, można sobie pomedytować, odpocząć. Są też związane z jakimiś tematami energetycznymi, na których ja się osobiście nie znam.
Ale jak ktoś takie tematy lubi, to ma taką atrakcję w Puli, w parku Xi'an, chyba coś takiego, tak się chyba nazywa, jeśli się nie mylę. Jak coś, to was poprawię na dole. A ja uciekam jeść, bo jestem turbo głodny. A ja, moi drodzy, kończę wycieczkę po Puli i okolicznych wybrzeżach. Zobaczyłem, przejechałem. Ładnie, fajnie. Warto na pewno tu przyjechać, bo jest dużo mniej ludzi, tak jak wcześniej wspominałem, niżeli w południowej części Chorwacji, więc to jest też bardzo ważne, tak jak wcześniej mówiłem. Piękne miasto, mili ludzie, nie ma się do czego przyczepić. Warto tu, naprawdę warto przyjechać i gdzieś sobie to kiedyś odhaczyć. A ja się z wami żegnam i do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Cześć!